Tomasz Robaczyński, dotychczasowy wiceminister odpowiadający za publiczne finanse, zmienia pracodawcę. Robaczyński odchodzi z ministerstwa do banku. Poznaliśmy nazwisko jego następcy. To kolejna zmiana w tym resorcie w ciągu ostatnich dni. Tomasz Robaczyński był związany Ministerstwem Finansów był związany od ponad dwóch dekad. Do 2004 roku pracował w Biurze do Spraw Dyscypliny Finansów Publicznych, następnie w Departamencie Instytucji Płatniczej. Tą ostatnią instytucją kierował kierował od 2007 roku. Wiceministrem finansów został w marcu 2018 r. Jak podaje Onet, podobno do odejścia z ministerstwa przymierzał się już od dłuższego czasu, jednak wybuch epidemii pokrzyżował mu plany. Dalsza część artykułu pod galerią Dziennik Gazeta Prawna zaznacza, że na początku marca z ministerstwa odeszło trzech wiceministrów. Jeden z nich, to aktualnie szef Krajowej Administracji Skarbowej Piotr Walczak, a drugi, Leszek Skiba, został prezesem banku Pekao S.A. Teraz do tego grona dołączy Tomasz Robaczyński. Będzie on powołany do pracy w Banku Gospodarstwa Krajowego. 2. Na miejsce obecnego odpowiedzialnego za budżet państwa ma zostać powołany Sebastian Skuza, aktualnie pracujący w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Źródło: Onet.